Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale z cyklu Poradniki. Pod poprzednim odcinkiem, gdzie zaprezentowałem wam farmę wieśniaków, prosiliście mnie, abym również pokazał wam, jak stworzyć na Minecrafcie jeden kropka czternaście działającą farmę żelaza. Dzisiaj zaprezentuję wam projekt farmy żelaza, może nie najwydajniejszy jaki istnieje, bo w ogóle prawdopodobnie takich mega wydajnych farm jeszcze nie ma i przez długi czas jeszcze nie będzie, ponieważ społeczności pewnie parę tygodni zajmie stworzenie takiego naprawdę świetnego systemu tworzącego żelazo w ogromnej ilości, powiedzmy na godzinę. Jednak dzisiaj zaprezentuję wam taką dosyć pewną farmę żelaza, która no, najprawdopodobniej nie przestanie działać przez najbliższe wersje. Nie będzie ona może najwydajniejsza, ale będzie taka, jak to się mówi, nie najlepsza, ale jako tako. <laughs> Jeżeli chodzi, moi kochani, o materiały, które potrzebujemy do wybudowania jej, to jest dosyć spora ilość szkła, oczywiście bloków, nie szyb, dosyć spora ilość budulca, w moim przypadku jest to polerowany andezyt, odrobinka półbloków, no może nie taka odrobinka, bo też troszeczkę tego potrzebujemy. Potrzebujemy aż pięćdziesiąt dwa łóżka, pięćdziesiąt dwa bloki stacji roboczej, czyli tego bloku, do którego wieśniak podchodzi i zdobywa profesji. Co ważne, musi to być stały blok. Na przykład jeżeli chcielibyśmy dać tutaj statyw alchemiczny, ten nie zda tutaj swojej, yy, swojej funkcji, ponieważ golem w tych blokach musi się dusić, ale o tym oczywiście później. Przyda się również szesnaście dywaników, dosyć spora ilość wody, dlatego najlepiej będzie gdzieś sobie zrobić w pobliżu nieskończone źródełko wody i potem sobie z tego źródełka korzystać. trzynaście glowstone'a, jedna skrzynka oraz jeden koper, do którego będą oczywiście wpadały dropy z tej farmy. No i oczywiście, skoro pięćdziesiąt dwa łóżka, pięćdziesiąt dwa bloki stacji roboczej, to i również będziemy potrzebowali pięćdziesiąt dwa wieśniaki, dlatego też odsyłam was do poradnika mojego poprzedniego, gdzie pokazywałem wam farmę wieśniaków i tutaj właśnie świetnie sprawi się system z portalem, bo często się tam widziałem w komentarzach, pytaliście, po co to za sens z tym portalem, w ogóle po co mi małe wieśniaki czy cokolwiek, ale po co wysyłacie je do Netheru? No właśnie chodzi o to, że kiedy wieśniak przejdzie przez Nether, on nie będzie blokował tworzenia się kolejnych wieśniaków w farmie. Dzięki temu farma będzie cały czas tak samo wydajnie działała, a kiedy już w Netherze będziemy mieli te pięćdziesiąt dwa wieśniaki, wtedy w miejscu farmy wieśniaków możemy właśnie stworzyć sobie farmę żelaza, którą za chwilę wam pokażę, i kiedy już te wieśniaki będą w tym netherze, a farma żelaza będzie gotowa, no to wtedy w miejscu, gdzie wieśniaki będą się znajdowały, możemy stworzyć portal i po kolei sobie z tego netheru te wieśniaki przenosić do normalnego świata. I wtedy ten nether można potraktować jak takie miejsce przechowania tych wieśniaków. I to jest niesamowicie proste i możemy tak naprawdę tutaj się już bawić bez żadnych wagoników, torów, torów czy tak dalej. Więc myślę, że jest to najbardziej chyba idealny system na dostarczenie wieśniaków, jaki tylko się da. Więc najpierw proponowałbym w miejscu, gdzie, gdzie chcecie mieć farmę żelaza, wybudować farmę wieśniaków. Link oczywiście będziecie mieli w przypiętym komentarzu, pewnie gdzieś tam w prawym górnym rogu, a potem yy, po odpowiednio dużym pozyskaniu wieśniaków zaczynacie budować farmę żelaza. Tak więc, moi kochani, zaczynamy. Aby wybudować farmę, będziemy musieli stworzyć platformę o wymiarach dziewiętnaście na dziewiętnaście, najlepiej na niezbyt dużej, ale jednak pewnej wysokości. Po stworzeniu platformy będziemy musieli skorzystać z bloków szkła. O kurde. Po zrobieniu platformy będziemy musieli skorzystać z bloków szkła i zbudować z nich niewielką ściankę dookoła platformy na wysokość dwóch kratek. Dalej przyda się woda. Będziemy musieli wylać ją w podobny sposób jak w starych, tych najbardziej standardowych farmach żelaza, a mianowicie na bloku w każdym rogu wylać jedno źródełko wody, a następnie we wszystkich bokach, na każdej kratce również po jednym wiaderku wody musimy wylać. Wtedy idealnie stworzy nam się tutaj świetne zbieranie golemów i będzie zaprowadzało to w jedno miejsce wyznaczone na samym środku, które nie będzie zalane wodą. Tak jak właśnie tutaj to widzicie. I to będzie właśnie miejsce, przez które będzie spadało żelazo do hoppera, a następnie do skrzynki. W kolejnym etapie musimy stworzyć tak jakby pierścień, yy, czyli taką jakby mini ściankę, tylko tak jak w przypadku szkła było na dwie kratki wysokości, tak tutaj tylko na jedną. W tym momencie przyda się odrobina półbloków, ponieważ będziemy musieli z nich oraz ze zwykłych bloków stworzyć niewielką szachownicę. W ten oto właśnie sposób, czyli w pierwszym rogu stawiamy półblok, no i co jedną kratkę musimy go postawić. Potem w pozostałe miejsca postawimy pełne bloki, dzięki czemu stworzy się właśnie ta przysłowiowa szachownica. Efekt ma być właśnie jak widzicie na ekranie. Teraz w grę będą wchodziły łóżka oraz dywaniki. Dywaniki możemy sobie od razu postawić tutaj właśnie w tych rogach, po cztery sztuki na róg, a w pozostałych miejscach, czyli tutaj, będziemy musieli postawić łóżka. Po postawieniu łóżek musimy ponownie zejść na dół do skrzynki, chyba że wszystkie itemki macie przy sobie, i zabrać bloki stacji roboczej. I teraz tworzymy szachownicę z półbloków i właśnie z bloków stacji roboczej. Czyli tutaj sobie stawiamy półblok, no i blok. Po zrobieniu tej szachownicy na dwie kratki szerokości musimy jeszcze w każdym rogu postawić po dwa bloki stacji roboczej, właśnie w ten oto sposób, i to, jeżeli chodzi o właśnie te bloki, będzie na tyle. Wówczas szachownicę wykańczamy już zwykłymi półblokami i zwykłym naszym blokiem budulcowym.
Gdy to już będziemy mieli za sobą, ponownie musimy skorzystać ze szkła i postawić tutaj ściankę na wysokość dwóch kratek. Teraz będzie idealny czas, aby sprowadzić sobie tutaj wieśniaków. Tak jak mówiłem, jeżeli korzystacie z mojej poprzedniej farmy wieśniaków, którą wam zaprezentowałem w poprzednim filmie, będziecie musieli sobie tutaj stworzyć portal i przez ten portal przeprowadzić sobie te wieśniaki, które są aktualnie w Netherze, w tej jakby przechowywarce. Dlatego też możecie sobie stworzyć tutaj portal, najlepiej oczywiście go odpalić i udać się do wymiaru, gdzie właśnie czekają na nas ci wieśniacy. Spróbować ich jak najszybciej i jak najwięcej sprowadzić do farmy. To oczywiście chwilę zajmie, ale jeżeli macie troszkę cierpliwości, no to po kolei sobie możecie je tutaj przesuwać. Pamiętajcie, że minimum musi być ich pięćdziesięciu dwóch. Po dostarczeniu dokładnie pięćdziesięciu dwóch osobników do farmy można zająć się dachem. Będzie to oczywiście prosta konstrukcja, podobna jak warstwa tutaj, czyli płaska mm, platforma na wysokości jednej kratki. I na sam koniec został nam glowstone, który wypadałoby i oszczędnie, i dosyć dobrze rozmieścić. Dlatego tak proponowałbym na czwartej kratce od każdego rogu, czyli trzy kratki przestrzeni, porozstawiać sobie glowstone. O, dokładnie. Potem po zrobieniu tego będzie trzeba sobie zlokalizować środek, który znajduje się w tym miejscu. No jeszcze można tutaj po jednym bloku dać, dokładnie w ten oto sposób. Cyk. No i jeszcze na środku z każdej tak jakby ćwiartki tutaj. I tym oto sposobem, trzynastoma blokami, naprawdę w bardzo dobry sposób oświetlimy sobie farmę, która już powinna powoli zacząć działać. Polecałbym również usunąć te bloki, raczej one nie wpłynęłyby na działanie tej farmy, ale oryginalnie nigdy ich nie było, więc tutaj też ich być nie musi. Farma będzie działała w ten sposób, że w tym miejscu, gdzie my jesteśmy, będzie pojawiał się golem, a jako że jest, że on jest dosyć wysoki, będzie się automatycznie dusił w tych blokach nad sobą. Kiedy się udusi, zginie i upuści pożądane przez nas itemy w postaci żelaza oraz maku. Farma działa jak należy. Z moich obserwacji wynika, iż w ciągu godziny potrafi wygenerować około czterysta sztabek żelaza, co może nie jest jakimś imponującym wynikiem, ale jak na takie początki farm dla Minecrafta jeden kropka czternaście wynik po prostu w porządku. Tak więc moi kochani, napiszcie koniecznie w komentarzu, czy będziecie z tej farmy korzystać i czy chcecie poradnik, jeśli pojawi się jakaś lepsza, wydajniejsza farma żelaza. Dodatkowo nie zapomnijcie napisać o tym, jaki poradnik ma w przyszłości dla was nagrać, co was nurtuje, co jak działa, co jak wybudować. Oczywiście, jeżeli wam się pomysł zaproponowany przez kogoś innego spodoba, Koniecznie y, polajkujcie ten komentarz, będę wówczas wiedział, że chcecie, aby ten temat został przeze mnie poruszony i zaprezentowany. Dobrze, moi kochani, dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce. Cześć!